Witam, cześć i czołem. Zagrajmy sobie w czołgi po raz kolejny. Mam nadzieję, że tym razem coś ustrzelimy. Może a nuż widelec się uda coś tutaj zrobić ciekawego. Patrzcie, jaki tutaj ładny czołg jeździ w tym kółeczku. On jest taki piękny. I może zahipnotyzować. Mam ja włączony mikrofon w ogóle? Mam włączony. Okej. Niechaj tak będzie. Walczymy w mieście. Jakby ktoś nie wiedział. Bo ja wiem, ale nie powiem. Nie wiem, ale się domyślam. Okej. Podział naboje jak najbardziej. Szczerze powiem, że jeżeli chodzi o te naboje, to obczaiłem tylko tyle, że po prostu gorzej przybijają pancerz te drugie i mogą podpalić czołg, więc trzeba zdecydowanie trafić w jakieś czułe miejsce. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy po tej stronie. Ojej, jak tu jasno, jak razi. Jestem po jasnej stronie mocy, Luke. O! Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, że nie przyjadę przez X-y. Aczkolwiek... Kurna! Aczkolwiek mogłem się tego domyśleć. Przecież to nie jest takie trudne. Czasami warto pomyśleć. To nie boli, tak jak niektórzy sądzą. No to napiżdżamy do przodu, bo czemu i by nie? Widzicie kogoś? Bo ja nikogo nie widzę. Dobra. Ło! Ta gra nie powinna się nazywać War Thunder, tylko omijanie drzew. Wiem, że coś się dzieje, ale nie wiem gdzie, nie wiem skąd i nie wiem kto do kogo.
Sojusznicy przejęli strefę.
Sojusznicy przejęli strefę i mnie się to bardzo nie podoba. A nie, to sojusz... Jezus, to mi się bardzo podoba. Co ja już pierniczę. Okej, już widzimy, że będzie ich tu trochę. O, tablica mi zasłania. I tak nie widzę nikogo.
Czemu mój X tak się nieładnie zachowuje? Nie do końca to rozumiem. Obróćmy się przodem. Uciekł. Kurde, no jest 200 metrów od nas, schowany za tym czymś. Ale ich tu jest. O, udało mi się go zestrzelić. Zrobimy tak, cofnij. Trafienie. Dobrze, uciekł. O, zmieniamy pozycję! Zmieniamy pozycję. Cześć, kolego! Taranujemy? Tu zaraz wybuchnie, uciekaj! Uciekaj, gościu. Czy ty już nie żyjesz? Ktoś go dobił. A, tam już chyba ten wybuch był, co? Nie, teraz był. Dobra, ja muszę się gdzieś schować. Gdzie jesteś? Gnido. Wystaw łeb. No niby tu jesteś. Jesteś bardzo blisko. Dlaczego ja cię nie widzę? Strzelę. Jesteś. Jeszcze raz. Bang. Dostał. Dobra, zmieńmy pozycję. Też została odkryta. Cześć, przyjaciele! Jak miło was widzieć. Piona, stary. Piona! Bang! Piona! Dobra, jedź. No, no, no. Dobrze, skoro ty tu stoisz, chcesz się schować. Dobrze, zrobię ci miejsce, żebyś mógł się schować. Ja się próbuję troszkę wycofać. Już widzę tutaj kolegę. Obróćmy się do niego przodem. Strzelam, że będzie on wyjeżdżał. Wow, cofnij się. Że będzie on wyjeżdżał tutaj. I dobrze mi się wydawało. Jeszcze raz. Nie został uszkodzony, czyli w dół. Trafienie. No, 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 nie, nie! No, no, on mnie zaraz zestrzeli, cholera jego mać! A, ratunku! Bęk! Giń! No to pięknie. Och, och. Matrix. Normalnie Matrix. Ale mi trafił centralnie. Kurde, jak w to się gra? Jak to się nauczyć grania, co? Kto mi podpowie?
Dawaj, dawaj. Ale ilu zastrzeliliśmy? Dwóch zastrzeliliśmy i mamy dwie asysty. Nieźle! I wygrywamy. Wszyscy my pieprzyliśmy się w sam środek punktu przyjęcia. Wow, nie tak miałem zrobić. Gdzie jesteś? A, zanim ty lufę obrócisz, to... Jesteśmy tutaj. Pojedźmy główną drogą. Ale tu się dymi. Kurde, zanim tu przejadę. Do ciebie strzelają, drogi kolego. Pomogę ci. Albo i ci nie pomogę. Jezu, nie umiem celować. No dawaj. Wyżej. Siedzi. Dobra. Oni wezmą nas od tyłu, ja to czuję. Obróćmy się, oni wszyscy pojechali tutaj. Mamy nalot jakiś? Mamy nalot. Zróbmy nalot. W tym miejscu. I spróbujmy. Oni się tam gdzieś czają. Spróbujmy ich jakoś podejść. Wow, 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 wow. To do mnie? Chyba nie. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nie. Nadzieję. Nadzieję. Pewnie ci, co tu byli, już dawno nie żyją. Aczkolwiek jestem za głupi, żeby to zrozumieć. Mamy nalot, to użyjmy. Mamy nalot. Dajmy troszkę dalej. Kierowca gąsienica. Co to miało znaczyć? Aha, czyli odporny. Pięknie. O! Cholernik, kurczę. Ale cel nie został uszkodzony dlatego, że nie trafiłem? Nie, trafili coś. No, skręcaj! No kurde, ja widzę, że mi się nabijają te trafienia, tylko nie wiem czemu. A, bo to jest pewnie więcej niż jeden ostrzał. Dobra, tu jest dwóch.
Tu jest dwóch. Gdzieś. Yeah! Tokyo Drift. O! No! Dlaczego już? Bang! Na koniec. Ach, no jedno jest pewne, wygraliśmy. Nie zniszczyłem samolotu, za to zniszczyłem 3 jednostki, a to już jest postęp. I uwaga, uwaga, nie, tylko 2 asysty. Dobra. 17 trafień. Tu nam się odblokował zestaw naprawczy do naszego wypasionego czołgu. <laughs> Wypasionego. To jest jeden z gorszych, aczkolwiek na chwilę obecną jest wypasiony, jak dla mnie. W porównaniu do tego, co mam. Więc możemy sobie to kupić. Tak chciałem zrobić? Nie tak chciałem zrobić, ale... Misklik. Dobrze, zróbmy gaśnicę. Jak nam się czołg zacznie palić, to zawsze będziemy mogli zgasić. I my chcemy zdecydowanie kalibrację działek. Ok. Zagrajmy raz jeszcze. Prawa ręka mnie swędzi. To se podrep. Okej. To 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 tu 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 tu. No dawaj. Jeśli kierowca zostanie... Pamiętaj, aby często zaglądać do encyklopedii. Zawiera ona wiele przydatnych informacji. Wiecie co? Muszę sobie zajrzeć w końcu do tej encyklopedii. Encyklopedia się znajduje tutaj. Badania, szkolenia. O Jezu. Bitwy to tryb, w którym używany jest uproszczony model lotu, bla, tak jak bitwa, bla, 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 bla. Akrobacje, to jest głównie pomoc. No, chciałem poczytać. Dlaczego mi to zrobiłeś? Teoretycznie 2 punkty respawnu. Praktycznie będzie jeden. Chyba że jak zginiemy, to wtedy będziemy mieli wybór. Czyli co? Lecimy na A. Kampimy? Czy flankujemy ludzi? Bo ludzi, czołgi w zasadzie. Albo ludzi w czołgach. Bo tego nie wiem. Nie, mam do wyboru. Chcemy tu. Do boju. Po lewej będziemy mieć jeziorko. Punkt A jest chyba tutaj, jeśli dobrze zapamiętałem. Tak. Górzyste tereny. Jak to pięknie, jak w Wiedźminie normalnie. Tylko że Wiedźmin nie miał takiego czołgu, jak ja. Hehe. Ale miał płotkę. To jest punkt A. Dobra. Bardzo dobry punkt obserwacyjny, bardzo łatwy cel dla wroga.
Przesuńmy się trochę tutaj. Tu jest wzgórze. Ej, czy to do mnie było? Czy to było do mnie? Przepraszam bardzo, ale czy to było do mnie? Patrzymy się tu. Nie, my chcemy się patrzeć. Tu jest A, czyli ewentualnie mogą zjechać z tej strony, bo od tyłu raczej nie będą. Widzę, wszyscy prom do przodu jak porąbani. Spróbujemy zająć miejsce na tym wzniesieniu.
Sojusznicy przejęli strefę.
O! O ty kurna waflu. Dobra. I jak tu sprawa wygląda? Nie mogę, kurde, tak nisko dać lufy. Więc to jest bardzo, bardzo się teraz wystawiam. A dupa. Zostaw mnie w spokoju. Ja mam lepszy pancerz niż ty. Jest tu czterech, teraz widzę trzech, ale było tutaj czterech. Dobrze, to jest zły pomysł. Spróbujmy podjechać trochę dalej. Ustawianie się bokiem to też nie jest najlepszy pomysł. Kogo ja tu będę widział? Tego? Tego? Kurna, nie wiem gdzie celować. No ja go niby widzę. To jest drugi. No. Jak? Nie trafiłem! Gaśnica! Jezu, jak dobrze, że miałem tą gaśnicę. Już bym nie żył. Mhm. To ja sobie wieżyczką mam porobione generalnie. Jedzie. Naprawiliście? Naprawiliście, dobrze. Zasuwa. Kurwa, przecież to jest ziemia, to jak ja chcę go zestrzelić? Ja nie mogę się stąd wychylić, to jest najgorsze. Gdzieś ty pojechałeś, gościu, co? Dobrze, spróbujmy tak ciupinkę. Aaaa!
O, i tak ciupinkę żeśmy się wystawili, ale dostali, kurde, w kask. No zostałem zabity, no i co ja zrobię? No takie życie. Raz się zabije, raz się zostaje zabitym. Chcemy tu? O, w sumie już za późno, żeby zmienić zdanie. Jakoś szczerze powiem, nie mam zielonego pojęcia, jak podejść do tej sytuacji całej.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
No fajnie, że zwyciężymy. Nie mogę dać w dół, muszę podjechać. Dobra. Czy ja mogę przez to drzewo przestrzelić? Teoretycznie mogę. Jesteś gdzieś tutaj. No raczej byłeś. O, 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 o. Nie tu. No, czemu się ustawiasz na durny samolot? Ty jesteś tu. Jak ja podjadę, to stracę cię z wzroku. O, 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 no dawaj. Odsłoniłem, nie został uszkodzony. Zmienimy naboje. Nie trafiłem. Ja muszę to wiedzieć, czy jakiego teraz czerwony, nic mu nie zrobię. Przeciwpancerne z powrotem. Wow! Nie ten przycisk, durniu. Dobra, zróbmy tak. No, mogłem nacisnąć F7. Nie F7, a 7. Żeby polatać samolotem. I coś nie wyszło. Mamy tego na celowniku. No dawaj. Jak ja mogłem nie trafić? No zaraz mnie któryś zgarnie. No dlaczego nie trafiasz, gościu? O co tu chodzi? Czy ja w ziemię uderzam? Czy mi się tak kurwa tylko wydaje? Sprawdźmy. Nie, no leci tam. Nie, nie kumam tego. Zaraz mnie zestrzelą, bo się wystawiłem. Wow! Hercules! Cokolwiek to znaczy. Tutaj jest, stanął jeden. To nie jest za górką? Tak, on jest za górką, czyli a ja górki nie przestrzelę.
To był gdzieś drugi. Nie wiem, czy jeszcze żyje, czy już nie. Jest. Kilometr, ale to nie trafię w niego. Kilometr O! A może jednak? No. A, on się rusza, to szybko. Strzelmy tu. Głupie to było, ale tu mamy gościa bardzo blisko, który właśnie wybuchł. A jak sprawa z tobą, kolego? Trafiliśmy. Uciekasz? Nie trafić. Nie ma opcji. Nie umiem celować. Jest pół kilometra przede mną jakiś ziomuś. O! Ciebie powinienem trafić. Czerwony, wyżej. Nie został. Wow! Koledzy przyszli, tak? No nie gadaj, że kurde działo mi uszkodzili. Za Jesus Christ Tempe.
Tak dalej, a wygramy.
<clears throat> Ale przynajmniej asystę mam. Ktoś go zabił. Już mogę strzelać? Fajnie. Ale się wystawiłem. Co to kurde tu się dzieje? No, chciałem se strzelić jeszcze raz.
Dziękuję wam bardzo ludzie za oglądanie. Jeżeli się podobało, łapka w górę. Do zobaczenia następnym razem. Hej!